Falisław to cwaniak, lecz ma pusty baniak i portfel też pusty, brakuje kapusty, ma dziwną mimikę, odrzuca logikę, podobno zabawny, lecz mało jest sprawny i nocnym myśleniem, został więc leniem, zechciał biznesu, bo miał być bez stresu, nie wiedział, co zrobić, by się nie narobić, wymyślił więc plan.
Najgorszy być mam.
Wkurza klientów, wygania petentów, dość już go mają, lecz ciągle wracają. Przy 20 gwiazdkach wygonią go z miasta i skończy się farsa, poślą go na Marsa, a to wielka szkoda, bo ma być przygoda. Chciał rządzić w cyrku, a skończy w wyrku. A skończy w wyrku. Falisław, chwalisław, no wejże się wysław, masz domek fale, miało być wspaniale. Falisław, chwalisław, sprzedaj coś z wystaw, w przeciwnym wypadku komornik w spadku. Miał dobrze zarobić i chęci miał szczere. Powiedział:
Promocja. 2 w cenie 4.
2 w cenie 4. Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj wracamy do Falisława i zaczynamy od pożywnego śniadanka, czyli oczywiście standardowe płaskie zapiekanki. O, Falisław marzył o zapiekankach, aż mu się pragnienie spełniło. Zobaczcie, jaki jest teraz szczęśliwy. Żeby trochę podwyższyć mu poziom aspiracji, bo w sumie jest całkiem niski, stwierdziłam, że nauczymy się szczęścia życiowego. Niestety... O! Telefon, tego się nie spodziewałam. Chciałam powiedzieć, że niestety musimy czytać na stojąco. No dobra, dobra już, no. Odbieraj. A, oczywiście, blondasek. Jak on tam miał na imię? Abhijit. Ho! Może go zaprosimy. Dobra, nie ma czasu. Trzeba uczyć się o życiowym szczęściu. O, tym razem usiadł. Prawdziwy relaks. Ojej, zobaczcie, ten aż jest w połowie. Naprawdę ma dużą motywację. Może pomóżmy mu trochę. Nie, nie podoba mu się. Dobra, to nie pomagaj. Olać typa. No i poszedł, no. Dochodziła już godzina 14. Trzeba było trochę pomalować obraz, bo w sumie ma tylko 3 punkty. Oj, 2 punkty kreatywności. No właśnie, jeszcze jeden by się przydał. Niestety śmierdzące zapiekanki nie dały mu pracować. Musiał najpierw posprzątać, a dopiero później zabrać się za malowanie. Samochód będzie za godzinę, ale chyba się nie wyrobimy z tymi punktami. A może jednak? Może by się udało, słuchajcie, jest już tak blisko. O, o, o! Jest! Jest 16:50, a my już wbiliśmy ten punkt. No i świetnie, jedź do pracy. Nie wiem, czy uda się zdobyć awans z takim poziomem potrzeb. Jaki elegancki! No idź! <laughs> Haha! Tłum gapiów zatrzymał go przed domem, ale na szczęście udało mu się wskoczyć do pojazdu. Czy będzie awans?
Niestety nie. Jego poziom potrzeb nie pozwolił mu się skupić. Biedaczek. O, jego kochanek Abhijit Ho! Powiedziałam ho i jednak przyszedł. Być może zastanawiacie się, kto zostanie Falisławą. Zdecydowałam, że będzie to kobieta o kręconych, falowanych włosach. Także tylko taka kandydatka może zostać jego dziewczyną. Czy ta ma kręcone włosy? No tutaj trochę jest tego skrętu, ale powiem wam szczerze, nie za dużo. Może spotkamy osobę, która ma większy skręt. Falisław nie próżnował. Wstał bardzo wcześnie, o 5 rano i już wtedy rozpoczął naukę o szczęściu życiowym. Jak to jest być szczęśliwym, Falisławie? Co daje największe życiowe szczęście?
Oczywiście, że fale.
No, okazuje się, że Falisław rzeczywiście potrzebuje więcej fal, także kobieta z kręconymi włosami będzie dla niego idealna. Czy to jest ta kandydatka? No, tutaj naprawdę delikatna podatność włosów na skręcenie. Czuję się jak typowa włosomaniaczka. Być może udałoby się wydobyć skręt. Tutaj więcej, więcej. Widać, że bardziej mogłyby się kręcić, no ale wciąż nie są to tak kręcone, tak falowane włosy, jak chciałby tego Falisław. O! Czy tutaj mamy kręcone włosy? No znowu taka delikatna podatność. Są jakieś fale troszkę w tych włosach kobiecych, ale my byśmy chcieli takie porządne, wiecie, to nie może być tak leciutko. Falisław właśnie nauczył się szczęścia życiowego. Teraz będzie żył dłużej i dłużej będzie mógł nie zarabiać pieniędzy na swoim biznesie. No, czas na małe porządki. Zgniła gazeta, trochę chwastów, zgrzybiały kibelek, dzień jak co dzień. W razie gdyby tajemniczy klient chciał skorzystać z naszej toalety, musimy zadbać o jej czystość. I tak by the way, chyba przestawimy ten biletomat. A, nie możemy go przestawić. A czy teraz możemy? Nie.
Nie.
Dobra, przestań charge'ować klientów. Tutaj to przestawimy i zrobimy od nowa, wiecie?
Nie.
O, dzięki temu klienci zajęli się kamieniami. A dopiero tutaj będą myśleć. O, no i świetnie. Tak? Dobrze? Dobrze myślałam? No nie, nie o to mi chodziło! Nie mieliście stać w domu! Kurde, coś poszło nie tak. Dobra, przestań ich kasować za to. No, więcej zainteresowania kamieniami, moje drogie panie. Panie i pan! A tu kto dzwoni? No znowu on! Boże, nasz Abhijit naprawdę chce do nas przyjść. Chce się z nami spotkać. Ale my go unikamy. Dlaczego? Tego nie wiem. Tak wyszło. Nie mamy czasu. Musimy zajmować się niesprzedawaniem kamieni, przecież to zajmuje pełno energii, czasu, siły i wszystkiego. Co one chcą w ogóle? One chcą narzekać! Tak, chcemy tego posłuchać! Odłóż telefon. Odłóż telefon i słuchaj narzekań. Uwaga.
Piątka! No nie, miało być narzekanie. O, jest! Narzeka na jego łóżko! Ej, o co ci chodzi, laska? Wbijasz do kogoś obcego do chaty i narzekasz, że łóżko ma niepościelone? Poważnie? Kolejny! Boże, oni nie znoszą tego łóżka tak samo jak ja! W sensie, wiecie, fale. Ale generalnie nie lubię tego łóżka, ono jest dziwne. Boże, nawet papuszka narzeka! Dalej narzeka! No to nara! Kto cię zapraszał?
Nawet nie ma na czym usiąść.
Obudź się, człowieku, to łóżko jest okropne, nadaje się do wkomponuj dziwadło.
Dalej narzeka! Boże, zebrała się grupa maruderów! Falisław jest cały czas uprzejmy. On uważa, że biznes idzie w odpowiednim kierunku. Jeżeli klienci narzekają, to znaczy, że jego biznes wzbudza w nich emocje. A skoro tak, to znaczy, że nim się przejmują, czyli jego biznes jest dla nich ważny. To prosta logika. A kto to poszedł? Pan Maruda. <gasps> Gwiazdeczka spadła!
No i świetnie! Ha, ha, ha.
<laughs> I zaczęli w piłkę grać w jego chacie.
Co oni tu w ogóle robią?
Nie, trzeba ich stąd wyrzucić. To tak nie może być.
Ha, ha, ha.
Nikt nie będzie korzystał z jego toalety bez jego zgody.
Nie.
Kolejna się czepia! Jezus, pościel to łóżko, bo oni nigdy nie skończą. A, i głodny jest. Czas przygotować jakieś kanapki z szynką? Ale ten chleb całkiem tutaj realistycznie oddali. Dużo powietrza, mało chleba. No, nareszcie goście wyszli, można zablokować drzwi i koniec tej szopki. A tymczasem pomyślałam, że możemy... No nie, ona się ucieszyła! I z czego ty się cieszysz z tego kamienia? Podpowiadaliście mi, że dobrym sposobem na zdenerwowanie klientów jest to, aby dać jakiś przedmiot w normalnej cenie, ale spowodować, że klienci nie będą mieli gdzie za niego zapłacić, no bo przecież nie mamy kasy. W sensie kasy. Wybierzmy więc jeden przedmiot, który mógłby być zakupiony przez naszych klientów. Boże, niedźwiedź w kolorze łososiowo-świńskim! Tak naprawdę to wcale nie. Różowy niedźwiedź wydaje się idealnym pomysłem. Przeciętna cena za przeciętnego niedźwiedzia. A teraz tylko czekać, aż klienci rzucą się na niedźwiedzia, żeby tylko zanieść go do swojego domu i przyozdobić nim. O, papuszkowa już leci do niedźwiedzia! Już, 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 jak wystartowała! O, tak, wiedziałam, że jej się spodoba. Co myślisz o tym niedźwiedziu, papuszkowa wiedźmo?
Spoko niedźwiad. Myślę, że można by przeprowadzić na nim jakiś eksperyment.
Śnieg pada? Czy papuszka weźmie niedźwiada? Oj, nie spodobało jej się.
No i niestety, na tym zakończyła zakupy. Czy pójdzie do domu? Nie.
Nie.
Będzie narzekać pod drzwiami. A jednak poszła. Na dworze rozhulała się śnieżyca, ale to nie przeszkodziło nowym klientom w zastanawianiu się nad kupnem niedźwiada. W tym czasie wyspany Falisław o 22 zaczyna swój dzień. Jak widać, jego zegar biologiczny jest bardzo rozregulowany. Raz czwarta rano, raz 22. Może tak być jak najbardziej. Kanapeczki z lodóweczki i cyk, śniadanko gotowe. Czy nadchodząca mroźna zima skłoni klientów do zakupu tego milusiego, ciepłego niedźwiada?
Nie.
Czy Gretchen Chin ma falowane włosy?
Nie.
No jakaś falka jest, jakiś potencjał jest.
Nie.
Ale może znajdziemy osobę o bardziej falowanych włosach. W ogóle to Falisław zasłużył na zakup jakiegoś wygodnego fotela, bo bardzo słabo mu ten komfort rośnie. Myślę, że powinien mieć coś takiego naprawdę wygodnego. Tutaj sobie usiądź. Będzie ci naprawdę wygodnie. I jak z tym komfortem? No, od razu lepiej. Jak widać, Falisław ciężko nic nie robi na swój sukces. O ja, ale zmrożona. Gretchen tak samo. Czy uda jej się dokonać zakupu niedźwiada? Falisław, jak widać, bardzo przejmuje się tym, co klienci myślą o jego sklepie. Intuicja podpowiedziała mu, że reklama jest dźwignią handlu, dlatego postanowił nic nie robić. A skoro klientami nie trzeba się przejmować, bo przecież wtedy są najszczęśliwsi, Falisław postanowił dalej oglądać ogiery. Czy ja widzę falowane włosy? A, tak z przodu tylko zakręcone. No nie ma takich typowo kręconowłosych, naprawdę. Będziemy szukać, bo takie lekkie fale to są za małe. Powinny być...
Bardzo falowane.
Kupiła! Kupiła niedźwiedzia! Wzięła do torby, go spakowała takiego wielkiego, jak go zmieściła. Jeszcze kamienia szuka! Śnieg do połowy łydki, mróz, aż szczypie w nos. Ale to nie przeszkadza naszej Lindsay Louis, aby dokonać kolejnego genialnego zakupu. Dziewczyno, jesteś piękna, jesteś inteligentna. Co ty robisz w tym sklepie? Ojej. A Gretchen w tym czasie naprawdę zamarza. No cóż, może będzie trzeba ją jakoś rozgrzać? Już nawet się napatoczyła.
Dobra, nie za miło wam tu, nie za wesoło. Dawaj, denerwuj klientów, to jest najważniejsze w naszej misji. A, już zaciera rączki. Oblej ją wodą na takim mrozie. Zrobi jej się tafla lodowa na twarzy. Co znowu próbujesz zmajstrować? I cyk! Chłe, chłe, chłe. Gretchen po licznych kłótniach stwierdziła, że w końcu powie do widzenia, a Falisław ucieszył się, myśląc, że poszła po pieniądze i zaraz wróci z pełnym portfelem. Kolejna powiedziała do widzenia, ale na polu bitwy wciąż została Lindsay. Oho! I nawet zaczęła się bawić. Falisław wygląda teraz jak taki orangutan. Co Śnieżka, to porażka. Prawie jak z klientami. Dobra, koniec tej zabawy. <gasps> Do widzenia! Powiedziała do widzenia! I co? I jaką ocenę ma? Żadną. Ej, ona się nie wkurzyła, że... Ale... No nie wierzę. Przecież miała się zdenerwować. A może trzeba kupić tę kasę, tylko jej nie obsługiwać. Weźmy taką profesjonalną kasę. Ciekawe, czy jakiś następny klient też skusi się na niedźwiedzia. Jest! Od razu klient podszedł. I nawet wysoki ma ten wskaźnik tutaj. Boże, ci klienci są tak zadowoleni z naszego sklepu. Jestem w szoku. Myślałam, że to będzie tak proste wyzwanie, że nic nie będziemy musieli się starać. A tymczasem jednak jak się nikt nie stara, to sukces jest. Falisław się cieszy. Wiedział, że ma rację od samego początku. Im mniej się starasz, tym więcej zarabiasz. Prosta sprawa. No i znowu telefon. Wcale się nie zdziwię, jeśli to będzie Abhijit. Ho, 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 ho. A jednak! Kurczę, Lindsay utkwiła w jego głowie. To znaczy, w sumie on utkwił w jej głowie. W ogóle ostatnio zastanawiałam się, jak można zdrobnić imię Falisław. Faluś! Lepiej nie pisać tego bez polskich znaków. Minął kolejny dzień, a Falisław wywnioskował kolejną wspaniałą biznesową radę. Sprzedawaj oryginalne produkty, takie, jakich nikt nigdy by nie kupił. No i proszę, jakie zainteresowanie. Taki głupi niedźwiedź oprószony śniegiem, a tu ciągle ktoś na niego zerka. Wciąż czekam na jakąś Falisławę z falowanymi włosami, takimi naprawdę falowanymi. Wydaje mi się, że powinna taka być, bo mimo, że mam różnego typu podmianki, to tam są różne typy włosów, w tym te kręcone. No rzućmy okiem. No, na przykład tutaj Falisława. O, może. O, tutaj jaka falowanowłosa. Albo taka, zobaczcie te małe falki. No jakieś drobne falki są. Ile tu jest fal!
No, tutaj <gasps> jaki potężny lok, jaka fala! Oj, tutaj na górze jaki falikok. No, a tutaj jakie fajne. Powiem wam szczerze, jest z czego wybierać, więc mam nadzieję, że jakaś porządna falisława się trafi. I dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli w poniedziałek nie będzie filmu, to na pewno pojawi się w środku tygodnia, ponieważ w weekend wyjeżdżam i nie jestem pewna, czy na poniedziałek uda mi się zmontować coś jeszcze.
Najwięcej szczęścia życiowego daje kapusta.